Witam Cię w drugim dniu tygodnia drugiego wyzwania Oddech na dobry początek. Jeśli chcesz, to ćwiczenie możesz wykonywać będąc jeszcze w łóżku. Zajmij wygodną dla siebie pozycję. Na początek przed ćwiczeniami wykonamy jeszcze kilka ruchów naszą głową. Zbliż prawe ucho do prawego barku. Przytrzymaj tutaj przez chwilę. Poczuj rozciąganie Twojej szyi. I potem bardzo powolnym ruchem zbliż brodę do mostka. I przejdź od razu do przeciwnej strony, lewe ucho do lewego barku. I zostań tutaj ponownie na chwilę. I kilka razy w swoim tempie poprzechodź z prawej na lewą. I ostatni raz. Pozostań już w bezruchu. Zamknij oczy i przenieś teraz uwagę na swój oddech i świadomie poprowadź go przez nos. Kilka wdechów i wydechów w taki sposób. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni wdech I wydech. Super. A teraz dodajmy do tego sobie oddech przeponowy, czyli ten rodzaj oddechu, którego uczyliśmy się w ubiegłym tygodniu. Jeśli przełożenie dłoni na dolne żebra pomaga Ci, to jak najbardziej to zrób. Ja to też teraz zrobię. Możesz ułożyć je na dolnych żebrach po obu Twoich stronach. Jeśli chcesz, to możesz też ułożyć na dolnych żebrach z przodu i na dolnych żebrach z tyłu. Cały czas skupiając się, żeby oddech kierować właśnie do dłoni. Ja pozostanę z dłońmi po obu stronach dolnych żeber. I teraz poprowadź oddech nie tylko przez nos, ale jeszcze właśnie do dolnej części klatki piersiowej, do Twoich dłoni. Poczuj, jak na wdechu Twoja klatka piersiowa rozszerza się na boki, ale też delikatnie do przodu i do tyłu. A na wydechu jak zapada się i jak dłonie się do siebie zbliżają. Poczuj jednocześnie, jak powietrze przepływa przez Twój nos, zarówno na wdechu, jak i na wydechu. Połącz te dwie czynności i zrób sobie tutaj kilka powolnych, świadomych oddechów. Trzy ostatnie wdechy i wydechy w taki sposób. Trzy, dwa i jeden. Przełóż teraz już dłonie luźno i wróć do normalnego rytmu oddychania. Poczuj, jaki oddech jest w tej chwili. Sprawdź, w których częściach ciała go czujesz. I weźmy już sobie ostatni wspólny wdech i wydech. Na wydechu możesz sobie westchnąć. Wdech i wydech. Dziękuję Ci bardzo. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia jutro.